No, dzień dobry ogółem. Właśnie chciałem powiedzieć widzom, że właśnie przeleciała wczoraj y, z Kanady, z Dandus,
Angus.
Angus, o przepraszam, a na imię ma ten gość, jak ma ten gość?
Z Angusa. Na imię? Dangus.
O.
A Dani. Ma na imię Dani.
No właśnie Dani, a nie
Dani z Angusa.
z Angusa. I właśnie dał i serdecznie jego całą tą Kanadę, wszystkich ogółem, wszystkich Polaków,
I bardzo jemu serdecznie dziękujemy. Pozdrawiamy. Ja pozdrawiam. I chcę pokazać, co za paczka. Oryginalna flaga kanadyjska.
będzie, będzie rozwieszona.
Bardzo będzie powieszona na miejscu mego plakatu, to będzie plakat będzie przeniesiona, będzie tu powieszona flaga, tak. Syrop do picia oryginalny,
To nie do picia, to do ciastek, do placków, nie placków, do innych rzeczy.
do ciastek i tak dalej. Tak, tak. Do rypania, grania w karty, w pokerka, nie w pokerka. No, oryginalny kanadyjski otwieracz.
To chyba dla mnie, bo ja piwo lubię pić. Mam piwo właśnie żubra.
O, teraz zmienię.
O, właśnie.
Te ciastka, to teraz trzymam i ten syrop, co wezmę w rękę, to można te ciastka maczać w ten syrop. Normalnie wlać do kubeczka sobie syropku i sobie maczasz, czy do miseczki jakieś tam wlejesz sobie i te ciasteczka bierzesz, maczasz i on bardzo, bardzo słodkie są. Jeszcze jedno. Czekoladka, czekolada.
To może z bambosu. <laughs> Z bambusu to może ta...
Eee, milk ko chokale kondland out loud.
To kungigengangingu, to tak się nazywa.
<laughs> No, Major lepiej przetłumaczył, e, bo Major jest,
Bo to jest z bananów. To suszone banany chyba są.
no, chyba, panie majorze. <laughs> I e, to bardzo podobno słodkie też, bardzo dobre. Tu jest narysowany miś, zrobiony, akuratny misiek. On podobny do mnie.
A, to podo... No właśnie, bo ty miś jesteś.
On podobny do mnie. O. I to moja wizerunek. O. O. Ja też miś. Krzyś.
To połkniesz, będziesz większy miś.
Albo on mnie połknie i on będzie większy miś.
A dobra, to tak, o.
Ja no ktoś z dwóch będzie połknięty.
O, i wspaniałe rzeczy.
I bardzo wspaniałe rzeczy dla tego człowieka. I chcieliśmy bardzo serdecznie pozdrowić całą Kanadę i,
Ogółem jego pozdrawiamy, sympatyczną osobę oraz y, pozdrawiam Pawła też gorącą kobietę, która...
i jego, tak, nie Pawła, Piotrka,
A, Piotrka, przepraszam, się pomyliłem.
Piotrka i,
Pomyliłem się też na py. I pozdrawiam Monikę.
e, i z całego serca dziękuję Mo, i Monikę, przyjmij ode mnie gratulacje, że założyłeś rodzinę. Tylko się spytam, już dziecko w drodze czy nie, Piotrze?
Nie odpowiadaj. To twoja sprawa.
Nie odpowiadam.
Nie musisz odpowiedzieć.
<laughs>
To może w kolejnym odcinku.
E, ale za to ci gratuluję, że się wziąłeś ślub cywilny i kościelny i flaga będzie na tym miejscu powieszona, powieszona. Drugi raz przyjedziesz, zobaczysz flagę i tak dalej, kanadyjską,
O, to koło mojego łóżka, już ciebie tam nie będzie.
i będzie wisieć flaga tam, a ja przejdę tam już. Na tamte miejsce przejdę. I będzie zmiana wizerunku troszeczkę, zmiana, e, nie wizerunku, ale ustroju pokoju na kanadyjski i tak dalej.
Na kanadyjski.
O, pokażę naszego papieża
No i bardzo ci dziękuję, że przywiozłeś od kanadyjskiego człowieka prezenty dla nas.
świętego.
Z całego serca, Piotrze, tobie dziękuję. I pozdrów żonę.
Ja też dziękuję. Ja też.
Wiesz, pozdrów ode mnie, od Majora, od Meksykana pozdrów.
Ja, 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 ja ciebie też. Ja tak o.
Panowie, to może rozpakujemy flagę, zobaczymy, jak wygląda. Jeśli to nie problem.
To może rozpakować. Zaraz ci go trzeba pójść. O.
To za światełkiem, widzisz? Kamera.
Chodźcie.
Nawet pokażę, że oryginalna flaga, żeby nikt nie powiedział, że e, to nie oryginalne, tylko jest z napisem ze wszystkim, była tu przyczepiona, niech potwierdzi pan Piotr, że, że ja sam...
Proszę otwierać, będzie długi film.
Chytrze zrobiona.
No to ty to...
Cip, cip, cip trzeba. Wiesz.
Miś gruby i co tam. A jak żona się czuje po locie? Tęskniłeś chyba. Ile czasu była?
Za długo. Za długo.
Czemu za długo?
No. Wiele tygodni. Uuu.
Nie może nie.
Super. Kanada. I pozdrawiamy tego człowieka.
I cały serdecznie pozdrawiamy Kanadę, Polonię w Kanadzie, z całego serca,
Wszystkich Polaków, którzy mnie oglądają.
wszystkich Polaków, Polonię, że taką piękną prezent dla nas na święta zrobili.
I Krzyśka.
Drugi raz jak żona, mam do ciebie prośbę, jak drugi raz żona będzie jechać do Kanady, ja poszukuję polską flagę z orłem, przekażę, zapakowaną, z podpisami moimi.
A właśnie, najważniejsze. Ten pan do was przyjeżdża w czerwcu.
Zapraszamy!
Ja mówię naprawdę.
Razem z tobą.
On chce przyjechać?
Tak. Będzie w Polsce i chciałby was odwiedzić.
No, zapraszamy jego. On będzie słyszał, będzie oglądał.
Z całego serca.
Tak, no. Ja pomogę zapakować.
No. Z całego serca zapraszamy. Ja, Major, Meksykano, zapraszamy jego tutaj do Białegostoku. Razem z Piotrkiem, razem z żoną zapraszam, Moniką, Piotra,
A gdzie będzie spał? W hotelu.
w hotelu.
Na pewno, kasę mają tą.
Ja jego ulokuję.
A z żoną może przyjeść.
No na pewno.
Ja jego ulok- ulokuję w hotelu e, u tego Jarka Dziemiana.
Bo po co?
Mam.
Gołąbiecki lepszy.
Albo, albo do Gołębiewskiego zawiozę. I tam ulokujemy.
Tam basen, wszystko tam.
I on tam będzie spać. E,
Swoją żoną będą się kochać.
tak.
I będą pływać w basenie.
No to, to jest cicha sprawa. Tak. Ja nie będę, bo one są dorośli, tak jak Piotrek dorosły e, wyrósł, ożenił się dzięki Bogu. I życzę tobie z całego serca dużo
Dobra, dziękuję. Dziękuję.